Witajcie, chwała Bogu. Ja tak na chwilę, bo siedzę znowu standardowo po nocach, bo nie mogę przeżyć tej wizji, którą miałem wczoraj od Pana Boga i widziałem samego Boga. Jak wiecie, doświadczyłem Boga, czuję Boga przez działanie Ducha Świętego i widziałem Boga. Chwała Bogu. Ale ja teraz się nagrywam w innej sprawie, bo siedzę i oglądam na żywo, co się stało. Jest to w Izraelu. Iran, doleciały drony. Iran zaatakował Izrael. I jest to eskalacja, to będzie no na 100% będzie to eskalacja wojny. Całkowicie. Na początku będzie tam cały ten Bliski Wschód. Jak wiecie, za Izraelem są Stany Zjednoczone, za Iranem jest Rosja. Jakie tego będą konsekwencje, pomyślcie sami. I zobaczcie, niedawno było zaćmienie słońca, pełne znak. Czy mamy patrzeć na znaki, jakie będą się działy? Wojny i pogłoski wojenne. Sprawdźcie w Mateusza 24, co jest opisane, jak będzie na końcu czasów. Nawet mój brat w Chrystusie dzisiaj nagrywał wczoraj, przedwczoraj, on nagrywał o tym film, wczoraj wrzucił na kanał Ewangelizujmy Biblijnie. Mówił też o tym. I zobaczcie, i dzisiaj to się dzieje. No coś strasznego, okropieństwo. Ktoś może powiedzieć, nic się nie dzieje. Te znaki to jest zwykłe zaćmienie. Wojny, pogłoski, to teraz będzie wojna na globalna. To już piszą nawet media o tym. Czytałem teraz przed chwileczką też jedne polskie media, że to będzie wojna, eskalacja na pewno na Bliskim Wschodzie całkowita, a później to się rozszerzy globalnie. Tu i powstanie naród przeciwko narodowi. Się zwróci przeciwko sobie, ale to będzie początek boleści, prawda, jak jest z Mateusza. Przeczytajcie sobie Mateusza 24 doskonale, co tam będzie. Nie ignorujcie proroctw, znaków na niebie, tego, co się dzieje. Tak samo dużo wam w telewizji nie mówią, ukrywają wam to politycy. Bo ukrywają przed wami. Jak to wszystko się rozpocznie, ich dawno już nie będzie. Oni będą pochowani, no ale sprawiedliwość Boża i tak wszystkich dosięgnie, prawda? W każdym bądź razie nawracajcie się, bo blisko jest Królestwo Pana. Nie ignorujcie tego. Odrzućcie stare życie starego siebie, bo każdy ma mało czasu. Już nie chodzi nawet o tę wojnę. Co tu się dzieje? To i tak musi być. To zostało przepowiedziane, to nas nie ominie. To nikogo nie ominie. Oczywiście dzieci Boże, naród Boży zostanie od tego ochroniony. Ci, co żyją w Panu, chodzą w przymierzu z Panem, zostaną od tego uchronieni.
Jest też powiedziane, że niektórzy będą wydawani, będą próbowani, będą nas zabijali. Ja to nic, ja jestem gotowy na oddanie swojego życia dla Pana Jezusa, ale ja w tej sprawie się modliłem i dostałem na to odpowiedź, co ze mną będzie. I miałem sen też, dostałem, gdzie wychodziłem z supermarketu i szedłem z moim przyjacielem od dziecka, z Tomkiem, i on zginął. Tak najpierw czytałem, czułem takie gorące, takie świsty, kul, komie, co jest? I padł mój kolega. Zawidziałem na własne oczy, jak padało mnóstwo osób. Umierali. Ginęli. I stał na schodach i strzelał do ludzi. I opowiedziałem to komuś, kto się zna na snach i tak dalej. I powiedział do mnie, sprawdź Psalm 91, Zachariasz. Ja dostałem odpowiedź, co się ze mną stanie. Bo ja się modliłem do Boga, czy co się ze mną stanie. Ja słyszałem o innych, że mieli sny, różne wizje, że będą chronieni w jakichś bańkach, jakieś kopuły i tak dalej. I ja dostałem odpowiedź, co się ze mną będzie działo podczas tych dni. I przeczytam wam Psalm 91, werset 7. Zobaczcie, czy to się zgadza z moim snem. Czytam z Biblii Warszawskiej. Tak więc, chociaż padnie u boku twego 1000, a 10 000 po prawicy twojej, ciebie to jednak nie dotknie. Owszem, na własne oczy ujrzysz i będziesz oglądał odpłatę na bezbożnych. Dlatego, że Pan jest ucieczką twoją. Rozumiecie? Ja się modliłem o to do Boga. Co się ze mną stanie. To nie było... Minęło po 3 dniach czy po 4 dniach. Ja dostałem od Pana odpowiedź. Mówię, co Panie będzie ze mną? Modliłem się, czy ja będę musiał poświęcić swoje życie, bo ja poświęcę swoje życie, jeżeli trzeba dla wiary, to jest normalne. Bo inni byli, mówię, dowiadywałem się od innych różnych ludzi, nie ode mnie ze zboru nawet, od różnych do mnie pisało, których pozdrawiam tutaj, co ze mną pisali, że jeden był chroniony w jakiejś mańce, jeden to, inna osoba też tamto. I to nie miało nic wspólnego ode mnie ze zboru, uwierzcie w to. I ja się pomodliłem i dostałem taką odpowiedź w tym śnie. I Psalm 91, czy zobaczcie, przy mnie padali ludzie, umierali, ja widziałem te, po tych kulach, jeszcze czułem te kule na tych przelatowały przed twarzą. Ja widziałem ich śmierć, tą krew, jak ich czaszki były rozpryskiwane od tych naboi, tego wszystkiego z karabinu snajperskiego, maszynowego, obojętnie co to było. A widziałem, tak jak jest tutaj w tym psalmie, mi się nic nie działo. Chwała Bogu za tą odpowiedź, dziękuję Panu. I tak jak mówiłem, mówię to do was.
Patrzcie na znaki, na to, co się dzieje. Nie ignorujcie tego. Nie myślcie sobie, że wszystko będzie dobrze cały czas, bo nie jest dobrze. To wszystko zostało przepowiedziane w wielu proroctwach na łamach Pisma Świętego. Nie ignorujcie tego. Nawracajcie się do Pana Jezusa Chrystusa. Przestańcie żyć życiem doczesnym. Bo mówiłem to w przedostatnim filmie, że tak jak będzie za dni Noego, jedli, pili, żenili się, za mąż wychodzili i nie spostrzegli, kiedy drzwi od arki się zamknęły i spadł deszcz i potop ich zalał. Wszyscy pomarli, wszyscy poginęli. Tak samo teraz. Wszyscy zajęci, a to się dzieje, są znaki, są wojny, są znaki na niebie, trzęsienia ziemi, głód, zarazy, wszystko to się dzieje. Wszystko. Wejdźcie na internet. Wy myślicie, że wyłączycie we wiadomościach jakichś, albo ja nie wiem, co tam teraz w ogóle leci, bo ja mówię, że nie oglądam telewizji 19 lat, tylko wchodzę na YouTube lub gdzieś, bo ja się wtedy doszperam czegoś konkretnego, co się dzieje na świecie. Bo eskalacji wojennych w zeszłym roku było 180 coś, teraz jest ponad 200 na całym świecie. A teraz to, co się stało, to już w ogóle to jest szok. I zobaczcie, kilka dni temu zaćmienie słońca, powtarzam się, znak, teraz to i znowu będzie coś, i znowu będzie, zobaczycie. I ktoś powie, że przecież nic się nie dzieje, co oni gadają, to tak jest, będą wojny, będzie to, znaki na niebie, przecież zawsze są zaćmienia. No ludzie, ale nie ignorujcie tego, bo pomrzecie. Zwróćcie się do Boga, nawracajcie się. Przestańcie żyć tym życiem doczesnym, które, nie wiem, imprezy, życie bandyckie, nie wiem, cokolwiek wy tam robicie. Musicie nie chcę tego wymieniać, bo ja tyle tego robiłem w życiu swoim, ja wiem, za dużo tego do wymieniania, na swoim przykładzie chciałem to wymieniać, tam tu już byśmy musieli trochę czasu spędzić, to co ja wszystkiego robiłem, okrutnego, ohydnego i złego. Ale w każdym bądź razie szukajcie Boga, zwróćcie się do Boga, zacznijcie czytać Słowo Boże, nie ignorujcie tych znaków, idźcie za Bogiem. Zwróćcie się do Niego na kolanach sami, przeproście Go, On wam wybaczy. Ochrzci was Duchem Świętym. Rozumiecie? Nawracajcie się. My tu jesteśmy na chwilę. Już weźmy na bok nawet te wojny i to wszystko, co się dzieje, bo to i tak będzie, to się dzieje i to musi się stać, to zostało przepowiedziane. Ale nawet jutro, nawet za chwilę ktoś może odejść z tego świata i staniesz przed Bogiem i co? Albo ja nie wiedziałem, albo nie wiem, no bo ja myślałem, że mam jeszcze czas, Panie, no ale ja byłem dobrym człowiekiem, ja pomogłem komuś przejść przez pasy, ja komuś dałem pieniądze i co z tego? A gdzie był czas dla Boga?
Będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca swego, z całej duszy swojej i ze wszystkich sił swoich. A bliźniego swego jak siebie samego, rozumiecie? Odrzucacie, bierzecie Boga na bok, a wtedy po śmierci wszyscy będą zdziwieni. Tak jak ci ateiści i ci inni niewierzący, albo co wierzą w coś innego. I też nagle zdziwieni pewnie po śmierci. Kiedy ujrzeli Boga i znaleźli się w miejscu pewnie teraz, w którym nie powinni być, nie wiem. No ale tak na myślenie i na tym, co czytam w Słowie Bożym, że tak jest. W każdym bądź razie chciałem wam tylko tyle przekazać dzisiaj, bo ja to oglądam, teraz będę oglądał tego dalej. Nawracajcie się. Nie ignorujcie znaków. Widzicie, że to się wszystko dzieje na naszych oczach. Żyjemy w czasach końca. A ludzie to ignorują, się z tego śmieją. Ile można do was przemawiać, mówić, nawoływać? A kto sobie obejrzy, o. My tego, ja czy inni bracia, siostry w Chrystusie, którzy ostrzegają przed tym, my tego nie ostrzegamy, o, że o, teraz panikujemy, coś będzie. My to robimy dla was, żebyście się nawrócili, zobaczcie, co się dzieje. Powrót przyjścia Pana jest blisko, każdy ma mało czasu. Zobaczcie, ile jest opisane, 1/3 czy 2/3 ludzkości wyginie. Wiecie, co to jest? To jest masową broń trzeba będzie użyć do tego, czyli wojna nuklearna. Wiecie, co to będzie? Nic nie będzie. I nie będzie internetu, nie będzie wody, ogrzewania, nic nie będzie. Trzeba będzie sobie radzić samemu i ludzie pomrą, bo sobie nie dadzą rady, bo się ani na to nie przygotowali, a tym bardziej jeszcze nie dość, że pomrą, to pomrą duchowo, bo nie zjednali się z Panem, odrzucili Boga. No taka jest prawda. Zastanówcie się, co robicie ze swoim życiem. Tu jesteśmy na chwilę. I nieważne, nawet jakby najdłuższy człowiek na świecie żył, do tych 120 lat. Tyle, ile jest limit. Bo taki został limit ustanowiony przez Boga 120 lat. Jeśli nawet dożyje tego wieku, co z tego? To jest tylko 120 lat w porównaniu do wieczności. Wieczności z Bogiem lub na zatraceniu, wiecznym potępieniu. I wtedy już nie ma nadziei. I tam nikt nie przyjdzie, tam będziecie sami. Tam nikt wam nie przyjdzie już z pomocą. Przeczytajcie sobie, co się dzieje z ludźmi, którzy idą na zatracenie. Jest to w wielu miejscach, na łamach całego Pisma Świętego. Kto tam jest, kto tam rządzi, co robi potępionym.
Duszą. Co się dzieje z tymi duszami? Jeśli to was nie przekonuje, włączcie sobie na YouTube doświadczenia bliskiej śmierci, które mieli ludzie, którzy byli duchowo zabrani do piekła. Lub też do raju. Jacy byli szczęśliwi ci w raju, a ci, co byli w piekle, to oni tylko tego doświadczyli, skrawek tego. A ktoś tam pójdzie na wieki, na zawsze, bez nadziei. Nigdy to się nie skończy. Rozumiecie? Zastanówcie się nad tym. Dlatego otwórzcie oczy, otwórzcie umysł swój, w szczególności serca, na Pana Jezusa. Ukoście się przed Panem. Nie wstydźcie się tego. Nawracajcie się, bo blisko jest Królestwo Boże. Nawracajcie się. Ja was o to proszę. Błagam wręcz was, bo mi zależy na was, ludzie. Ja nie nagrywam tych filmów dla siebie, żeby mieć wyświetlenia, czy jakieś tam subskrypcje, czy jak to się tam nazywa, lajki, czy nie wiem, żeby mi ktoś sobie oglądał, bo ja nie lubiłem być gdzieś tam, nie nagrywałbym żadnych takich filmów, wolałbym się, nie wiem, co kiedyś robić. To już jest nieistotne, bo nie jestem już tą osobą. Ja to robię dla was, jak i inni, żebyście się nawracali. Jest nadzieja dla was. Jest Jezus Chrystus. On jest drogą, prawdą i życiem. Uwierzcie w Niego, bo jeśli nie wierzycie Pana Jezusa Chrystusa, pomrzecie. Sam Pan Jezus to powiedział. Jeśli nie uwierzycie, że ja jestem, umrzecie, pomrzecie. Kto się da się ochrzcić, uwierzy, będzie zbawiony. Kto nie uwierzy, będzie potępiony. Też to powiedział Pan Jezus. Bóg w ciele. Jezus Chrystus. Nie ignorujcie tego. Teraz sobie chodzicie, o Boga nie ma albo coś. Właśnie, że jest. Ja go widziałem na własne oczy. Doświadczyłem go, już mówiłem to na początku. I poczułem go poprzez działanie jego w moim życiu. Rozumiecie? Mówi wam to osoba, która... Ja wszelki tak na Boga kiedyś. Tak co ja ludziom robiłem. Ja kiedyś nagram całkowite swoje świadectwo, już niedługo. Kilka tygodni. I będzie to nagrane. Ja muszę się do tego też przygotować, powiedzieć, nic nie pominąć. I nie tak strzępka, tak jak teraz to mówię, tylko to się trochę zdziwicie. I skoro dla mnie był ratunek, dla każdego z was jest ratunek. Obojętnie kim jesteś, co robiłeś, jakim człowiekiem byłeś. Jezus jest twoim ratunkiem. Na wszystko. Zwróćcie się do Niego. Pomyślcie o tej wieczności.
Chcecie być na wieki z Panem, kochanym, miłosiernym Bogiem, czy na wieki z tym padalcem na dole, który, zobaczcie, co on robi. On jest Panem tego świata przez małe P, przez chwilę jeszcze tutaj na świecie. Wojny, nie wojny, mordowanie się. Tak nas wszystkich doprowadza. Obłęd do ludzi. I wmawia ludziom, że go nie ma, nie ma Boga i tak chodzą i knują i w ogóle co się dzieje. Jeden drugiego atakuje, wyzywa, biją się, plują na siebie, człowiek człowiekowi takie krzywdy robi. Rodzice swoje dzieci zabijają, narodzone, nienarodzone jeszcze, sami siebie, synowie ojców, ojcowie dzieci i tak dalej, i tak dalej. Brat brata, przyjaciela, jeden drugiemu podkrada żonę, żony nie szanują swoich mężów, plują się, wyuzdane chodzą kobiety, nagość, wszystko. No to jest mężczyzna z mężczyzną, kobieta z kobietą, no to jest w ogóle, no Sodoma, Gomora. Rozumiecie? Sodoma i Gomora, jeszcze gorzej nawet. I dlatego będzie tak, jak było za dni Noego. Rozumiecie? Tam też były dziwne rzeczy się działy. Giganci, nie giganci. O, pomyślcie o tym wszystkim. Bo nawet jest też opisane, że na końcu czasów jacy będą ludzie samolubni, chciwi, nie miłującego Boga bardziej. No tego jest, ja to kiedyś mówiłem, czytałem, ja muszę to teraz poszukać. To są wszystko znaki, to co się dzieje. Pieniądz, dla pieniądza co ludzie by zrobili, to... No niektórzy nawet i własne odchody jedzą w jakichś tam Emiratach Arabskich, czy gdzie to tam. Kobiety i inne tam. No to tak się człowiek upodla, do tego szatan doprowadza. Pomyślcie o tym. Nie dajcie się temu padalcowi z dołu. Poddajcie się więc Bogu, przeciwstawcie się diabłu, a ucieknie od was. Całkowicie się poddajcie Bogu. Uwierzcie, że wszystko będzie dobrze. Ja jestem tego przykładem. Nie wierzycie mi? Co niech wam powiedzą, niech się podpiszą, nie wiem, pod moimi filmami, jeśli ktoś ogląda, niech napisze, co ja robiłem, kim ja byłem. Nie wiem, jeśli ktoś ogląda, no ale nie z tamtego życia, bo wątpię, żeby oni coś pisali, powiedzieli na ten temat, bo nikt nie będzie się ujawniał, prawda, tak za bardzo, chyba że sobie inne konto założą. No to też tak możecie zrobić, jeśli ktoś ogląda. No nie wiem, no to już takie nawet świadectwa były, co ja robiłem, pisali ludzie. Innych wam dowodów potrzeba? Nie wiem, jaki wam jeszcze dowodów potrzeba, że Bóg jest, istnieje i On jest ratunkiem, On uwalnia od wszystkiego. On jest waszą nadzieją, wszystkim.
Bo czas się kończy, tak jak widzicie. Tu już jest końcówka. Zastanówcie się nad tym głęboko. Albo nawet się nie zastanawiajcie, tylko automatycznie idźcie sami w ciszy, uklęknijcie prosto z serca, wyznajcie swoje grzechy Bogu, zwróćcie się do Niego, przyznajcie Mu się, jakim jesteście grzesznikami, że żałujecie tego, ustanówcie Pana Jezusa Chrystusa waszym Panem. Przeproście Go za wszystko. I On wam wybaczy. Pan wam wybaczy bez żadnego problemu. Obojętnie co robiłeś w życiu, człowieku. Zamordowałeś kogoś? To nic. Dla Pana, jeśli się ukorzysz i przyznasz, będziesz żałował, odwrócisz się od swojego grzechu, będziesz pokutował. Będziesz nowym stworzeniem. Alleluja. Grzesznik się narodził na nowo. Całe niebo będzie się radowało. Chwała Bogu. Ja się będę radował. Się modlę za każdego z was. Ci, co wy mnie wyzywacie też. Plujecie na mnie. Ja się za was wszystkich modlę. O wasze nawrócenie. Żeby Bóg wam wybaczył to. Za wszystkich, którzy mnie oglądają. Rozumiecie? Za swoich nieprzyjaciół się modlę. Błogosławię im. Dziękuję Bogu za nich, bo każdy coś wniósł do mojego życia. Każdy człowiek. Ja swojemu oprawcy, który mnie molestował, przebaczyłem publicznie. Jest to w jakimś filmie. Nawet takie coś mi w momencie tego z oka wylatuje. Taki jakby dymek. Mam to nagranie, jest to nawet w shortach mam wstawione. Sprawdźcie to. W każdym bądź razie, jak widzicie, sytuacja na świecie nie jest wesoła. Znaki końca są. O, patrzcie, przed chwileczką mi się zapaliło samo światło. Na teraz, na balkonie. No i takie mam też akcje w domu też tutaj, bo nagrywam teraz o Bogu i znowu zły chce. O. No też, no co się dzieje, to jest w ogóle non stop. O, zgasło. Teraz już zgasło. Samo się światło zapala, dzisiaj w kuchni też. No ale mi próbuje zły przeszkodzić. To są dowody. O, macie dowód czegoś, rozumiecie? Zło istnieje, krąży wkoło nas, tak jak mi tu próbuje być. Tylko ja się go nie boję, jestem dzieckiem Bożym, jestem z Bogiem. Nawracajcie się. Zachęcam was do czytania Słowa Bożego. Pamiętajcie, tylko Jezus, trzymajcie się Jezusa i nikt inny. Z Panem Bogiem. Chwała Bogu.